Jest to jedno z typowych zachowań toksycznych graczy, a w dzisiejszym odcinku zostałem jednym z nich i to, co się działo... Ech. Po prostu zostaw suba i oglądaj, bo tego nawet w shortsa ciężko było zmieścić.
Łatwo, łatwo, łatwo. Patrzcie, patrzcie, patrzcie na to. Patrzcie na to, patrzcie. Jak go dojeżdżam właśnie w tym momencie. Haha, łatwo z tobą. Ha, ha, ha. Jaki bambik się gubi. Ha. Ha. Masakra, nie wiem, nie wierzę, nie. Nie zobaczysz mnie. Nie ma opcji. Nie ma opcji. Brrr. O, bo ty możesz rakiety puszczać. O, no to nie fajnie. A bo ty taki eziutki, eś, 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 eś jesteś taki, eś. Uch, ale się gubisz, ale się gubisz. <laughs> Ale się zgubiłeś. <laughs> Dobra, dobra, co mi się dzieje w ogóle, nie wiem. Dobra, przysięgam widzu, a teraz zostaw y, łapkę w górę i suba, jeżeli podoba ci się ta, tego typu content, nie? Taktyczne drzewko. Kurde, i po czym ja zrobię siusiu? Dobra, to akurat nie było S, ale no. Jak się gubisz? A to bocik jakiś, dobra. No. Bocik, no mówiłem, bocik, bocik, bocik. Jeszcze przed chwilą strzelali, to na spokojnie wyjadę sobie i tyle. Gracz by się zaczął budować. Na stówę to jest gracz. Jest bot. Co ja gadam? Brrr. Tego jakim ja jestem w ogóle, nie wiem. Aha. Pompa jest do dupy. Jakieś muchy w ogóle. Muchy Fortnite. Dobra, bije się z kimś, bije się z kimś, bije się z kimś. To jest moja okazja, żeby zatańczyć im wszystkim trzem albo dwóm memotkę po prostu. Patrzcie, wbijam mu się do boksa, wbijam mu się do boksa. Czekaj, zatańczę mu jeszcze. Pa, jaki bocik. On ma ten. Tylko S. Myślałem, że zginę. Przysięgam, myślałem, że zginę.
Pomocy. Tu mi nie wejdzie. Jest, dobra! <laughs> Pa, ja, pa jeszcze mu zatańczę, pa jeszcze mu zatańczę. Czekaj, o, zatańczę mu. Ja się boję tego typa. Pa, nie trafię ani razu, nie? No tak jak zwykle. Nie trafię, nie ma sensu nawet chyba próbować. Nie, no jak nie ma sensu, jest sens. Zawsze jest. No chodź tu. Pa, jeszcze, jeszcze mu zatańczę, jak trafię. Łatwo.
Tego. Ty, bo się kurwa
Pem, perere, pem, pem.
jedziesz to gówno.
<laughs> Patrz, co on zrobił! <laughs> Ej, leczę cię na trzy H P, jeden gdzieś mam.
Kurwa, ty bro.
O, o, oni nic mi nie zrobią. No dobra, nie, może bez przesady, nie? Ale, no już, może, może już zluzuję trochę gacie.
Ja próbowałem kiedyś zainstalować.
I co?
I nie mogłem.
Ale na czym? Na Xboxie?
Nie na telefonie. Ja zostawię z nam z dwadzieścia, żebyśmy mieli ten, po prostu do rotatowania, nie?
O.
A bo ty rundę wygrałeś przed chwilą.
No.
Ale wygrałeś, tak?
Ale wygrałem. Bo mu spamiłem. Pro...
Ja w ogóle pompę przed chwilą kupiłem za <clears throat> trzysta golda fioletową. Co to kurwa za gówno?
Ej, pana to, pana to! Chłop, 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 chłop!
Trawic! O.
Travis! Co on ma?
Wyrzut nie ma.
Co?
Masz ten.
Wyrzutnie.
Masz wyrzut. Za osiemset! Chyba, chyba cię kuźwa coś boli.
Ale nie, że coś, ale nawet nie ma tych amunicji do niego.
Ej, ty, ty.
My jesteśmy dobre typy, typy, typy.
Dobra, to chodź szybko. Tylko ty masz wakacje, to ci się nic nie chce robić, albo weekend, to ci się nic nie chce, ale już na przykład w poniedziałek ci się chce grać w Fortnite?
Kto ta, a kto tak nie ma? A ty masz to auto z Rocket League'a?
No mam. O kurwa. Eza. Jak zrobić backflipa?
A ty masz ten? A ty miałeś kiedyś karnet bojowy w Rocket League'u?
Mm, nie, ale miałem mm, na przykład Ford Mustang. <clears throat> Kupiłem. O kurwa. Poczekaj, bo mi się pas rozładował, to szybko go włączę.
Jak się telepie?
Prowad.
A jak się telepie to auto? Telepało.
No. No coś chcesz mi trochę chyba pomóc. Chodź na, na ten, na stację. Jedziemy.
Na bunkier lecimy?
No, można.
Serio?
No są typy. Pana to pana. O kurde, o kurde!
Szukaj mi typów. Kurwa.
Żartowałem. <laughs> Żartowałem.
Lecą, lecą. Strzelamy. Ej, strzelaj mi. Dostał White sto jeden.
Ma mało, ma mało, ma mało, ma mało.
Wiem, wiem, wiem.
Bardzo mało.
Ucieka!
Bardzo ucieka. A syrena też ma mało.
Dead, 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 dead.
Ale ja mam mało. Ja mam mało i syrena ma mało.
O dobra. Ja mam dużo. Ja go gonię, a ten niech się tam kurwa dusi. A gdzie ta syrena?
Ej, dobra, bo drugi medalion w nas wjeżdża. Co tu się dzieje? Dasz radę?
Tak.
To ja bym się nas po... Kolejni w nas wjeżdżają, mnie, że coś.
O, ja nie dam sobie rady chyba.
Uciekać? W razie czego? No, bo kolejni już wjeżdżają.
Dostał dwadzieścia trzydzieści cztery.
Tu jest, tu jest.
Na mnie.
Zabiłem, zabiłem! Daj medalion.
Sorry, mam. Ja muszę tego drugiego typa znaleźć. On miał tam ten wszystko.
Ale on zginął.
No ale on miał tam wszystko, ten, cały lód miał. O, tam jest.
Ej, bo drugi meda medalion w nas wjeżdża, medalion w nas wjeżdża.
Tak?
Lekomatu. Dobrze, że mam go.
On nie miał tego auta. Tak? Nie miał tego auta.
Nie wiem. A ja ci... A bo ty wyrzuciłeś tego auga, czy co ty z nim zrobiłeś?
Nie, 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 ja właśnie nie wiem, co się dzieje. Typy. Dostał! Full piece! Full piece! O, o!
Dobra, ja biorę trzy medaliony, narka. A i tu masz tego swojego tego, masz swojego tego.
Mogę.
A ja nie chcę nic więcej, ja mam, ja jestem full stakowany. Full wystakowany, dobra, ja biorę.
Ale to to full piece'a, wrzucę ci na TikToka, człowieku. Kto ma ten przepastę na TikToku?
A jak, a ja, a wyślij mi tego klipa, to ja go wrzucę do odcinka.
Dobra.
Dobra.
A ja koronkę będę miał wszystkie medaliony, koronka. No i Sigma. Tego ziomka na jeszcze tak dużej mapie.
Y, możesz mi dać ten, jak będziesz chciał, to możesz mi dać, mi go zostawić. Ja go sklipuję.
To pewnie jak, jakiś no-name jest. Jakiś słabiaczek.
Zabić czy chcesz go?
Możesz. Ja ci go tylko zaznaczę. <laughs> A jeszcze to jest ta darmowa chojen, choineczka. O Jezu, jaki biedaczek.
On, on jest nubem?
Jaki biedaczek, jaki biedaczek. Jezu, on się gubi. On się gubi. On nie potrafi...
Nie, poczekaj, ja, ja, ja...
Nie bij go, nie bij go.
Ej, poczekaj, ja, ja, ja tu sklipuję go.
Ej, czekaj, przytulę się, przytulę się. Ej, czekaj, czekaj, czekaj.
Tylko weź
To jest bot?
To jest bot, to jest bot. Poczekaj.
Klip, klip. <laughs> A, ty się zacząłeś tak budować.
Mam nadzieję, że film się spodobał i zostaw łapkę i suba dla zasięgów. Możesz napisać komentarz, jeżeli dotrwałeś do tego momentu, napisz hashtag klip i przypnę ci serduszko, także mam nadzieję, że się spodobał i no, do następnego.